Panie marszałku, niska inflacja, więcej inwestycji, tańsza energia, tańsza żywność. Czy to jest plan, który pozwoli wygrać Koalicji Obywatelskiej, wygrać PSL-owi najbliższe wybory?
Mamy plan, to jest dobry plan, bo za tymi punktami programowymi, które przedstawiliśmy dzisiaj na konferencji w Płocku, stoją projekty ustaw. Pod każdy z punktów jest przygotowany projekt ustaw. Jest on już albo złożony, albo będzie złożony i to nie są czcze obietnice, tylko po prostu fakty. Pamiętajmy, że partia rządząca mówi cały czas, że opozycja nie ma programu, tylko jątrzy, więc my mamy program i nie jątrzymy, tylko pokazujemy, że można mieć program, uczciwie i spokojnie go przedstawiać i dążyć do możliwości jego realizacji, czyli do wygrania wyborów.
A najważniejszy punkt z tego programu to, co jeżeli dojdziecie do władzy, zrealizowalibyście jako pierwsze?
Przede wszystkim naszym solennym zobowiązaniem wobec seniorów jest emerytura bez podatku. Ona, tak jak wszystko ten rząd robi, robi trochę i nie do końca i na końcu spartoli, bo oczywiście część emerytów tego podatku już nie płaci, ale my chcemy, żeby nikt z naszych seniorów podatku nie płacił, bo już się całe życie wystarczająco dołożył do budżetu państwa. Drugim takim punktem, który jest zobowiązaniem wobec małych, średnich przedsiębiorców, jest ustawa o powszechnym samorządzie gospodarczym. Sam zorganizowałem spotkanie w Senacie i w Senacie dla samorządowców i dla przedsiębiorców jest dobry klimat i będzie ta ustawa przepracowana w Senacie. Oczywiście odnawialne źródła energii to jest coś, co jest naszą polską racją stanu. Jeżeli zaniedbamy przez kolejne lata transformację energetyczną i nie zmienimy proporcji w miksie energetycznym, to Polska po prostu stanie się peryferiami świata i Europy, a symbolem energetycznym dzisiaj jest wiatrak na węgiel, a musimy to po prostu zmienić.
A pana zdaniem, kiedy wybory mogłyby się odbyć? Kiedy odbędą się? Czy macie jakieś informacje już na ten temat?
Kiedy wybory się odbędą, tego nie wie nikt, natomiast w jakiej sekwencji wyborczej to mogę się założyć, że zrobią wszystko, aby odwrócić tę, która ma wymiar konstytucyjny, czyli najpierw samorządowe, a później parlamentarne, i partia rządząca zrobi wszystko, żeby najpierw były wybory parlamentarne, bo po prostu w samorządowych wiedzą, że dostaną bęcki.
Skoro macie program, macie plan, to zapewne macie też i kandydatów.
Mamy kandydatów, jesteśmy gotowi do walki, czy to w wyborach samorządowych, czy parlamentarnych. Polskie Stronnictwo Ludowe jest zawsze gotowe do walki.
Panie marszałku, jesteśmy w Płocku na Wzgórzu Tumskim. Kilkaset metrów za nami jest Mazowiecka Uczelnia Publiczna. Całkiem niedawno dyskutowaliście na jej temat w Sejmie.
Akademia. Jak blisko nam do Akademii tutaj w Płocku?
Do Akademii bardzo blisko, bo oczywiście najważniejszy element procesu legislacyjnego mamy za sobą. Przytłaczająca większość posłów poparła w Sejmie tę ustawę, której jestem współautorem i tak jak wszyscy posłowie, parlamentarzyści ziemi płockiej, wszyscy bez wyjątku podpisali się bez względu na ugrupowania polityczne, zgodnie, w przyjaźni przepracowaliśmy ten projekt w Sejmie. Teraz on trafi do Senatu, tam myślę, że bez problemu to wszystko przejdzie. No i pan prezydent podpisze. Jeżeli by pan prezydent długo nie podpisywał, to zapukamy do Pałacu Prezydenckiego i poprosimy, żeby już na inaugurację październikową można było w pełni śpiewać Vivat Academia, Vivat Professores. Więc oczywiście jest to element, bardzo ważny etap do spełnienia marzeń wszystkich Polaków, wszystkich Płocczan, ale może i Polaków niektórych także, żeby w Płocku był uniwersytet. Marzenie tych, których już nie ma, ale także tych, którzy myślą o tym, żeby ich dzieci i wnuki nie musiały kończyć uniwersytetu w Łodzi, w Warszawie, w Toruniu, ale mogli skończyć go w Płocku.
No właśnie, propozycje, oferty płockich uczelni są coraz bardziej atrakcyjne i wiele wskazuje też na to, że na Mazowieckiej wkrótce będą kształcić się lekarze.
I to także mały, taki pozytywny kamyczek mojej aktywności, bo wspólnie z panem rektorem Słodkim, i tutaj o nim kilka słodkich słów powiem, że jest to człowiek, który ma wizję, który ma chęć, który wie, w jaki sposób rozwijać tę szkołę. Naprawdę trafił nam się dobry gospodarz tej szkoły, który ma ambicje, żeby z tak zwanej PWSZ-ki stworzyć uczelnię na miarę marzeń i możliwości płocczan. Więc wspólnie z rektorem pracowaliśmy nad tym wydziałem lekarskim. On powstanie. To także jest szansa dla młodych mieszkańców nie tylko Płocka, ale i ziemi płockiej, powiatów przyległych, dla tych, których po prostu często nie byłoby stać na studia medyczne w Warszawie czy w Łodzi, bo wynajęcie, dobrze o tym wiem, bo większość swojego czasu teraz spędzam w Warszawie, jakiejś takiej byle kawalerki kosztuje około 2000 zł. Tutaj mogą za 2000 zł kupić sobie jaki taki samochód i dojeżdżać na studia, kończyć Wydział Lekarski w Płocku, wziąć stypendium z jednego czy drugiego szpitala i po prostu związać się z naszym regionem. O związek z regionem, o to, żeby duże ośrodki nie drenowały potencjału intelektualnego ziemi płockiej, chcemy właśnie w ten sposób zadbać.